Cześć, witam Was luksusowo. Dzisiaj sobie zrobimy opening czapki zimowej z lampkami. Tak, zobaczymy, jak to wygląda. Takie specyfikacje. Tak się to niby ładuje. Dobra. Jak to wygląda? Mamy czapusię piękną. Lampki. Jak się to uruchamia? O. No, pięknie świeci. To jest chyba naprzód. A tu <laughs> na tył. I tak to wygląda. Jedziemy gdzieś na rowerze albo na hulajnodze w nocy. I piękna, przydatna rzecz. No, sprawdzimy jeszcze, jak to wieczorem świeci. Dobra, zobaczymy, jak się to ładuje. O, jeszcze jest funkcja migania. A ta też, no pięknie. No dobra. O, po drugiej stronie to wygląda tak. Cyk. Cyk. Jest tu zaślepione USB. Z tej strony i z tej strony. Dobra. Zobaczymy. Podłączymy jakiś powerbank. O. Ładuje. A tu co się dzieje? Miga, że ładuje. No dobra. Coś pięknego. Jeszcze takiego czegoś nie widziałem. Zaślepiamy to. Cyk. Tak. I to chyba jest wodoodporne, czyli jak nam napada śnieg na czapę i się... O, co jest? Odpadło. Wracam po przerwie. Witam, jestem znowu. Dobrze, wypadło, bo tu się tak wsadza, na wcisk. Pyk, pyk. I mamy dodatkową lampkę. No, niezły bajer. Polecam. Jeszcze wam wrzucę w nocy, jak to świeci. Dobra. Co sądzicie o tym? Napiszcie w komentarzu, bo nie wiem, jestem w szoku. Coś pięknego. Dobra, cześć. Do później. Trzymajcie się.
No dobra, mamy ciemno. Test czapki. O kurde. No pięknie. Wszystko oświetla. Naprawdę ciemno jest. Mniejsze światło i funkcję migania. No dobra. No pięknie, mamy dodatkową latareczkę. Tak, polecam.